No, don't play with it, don't be dishonest. Ay, still not understanding.
Hejka kochani, witamy was z Nelcią już w drugim vlogmasie. Więc w dzisiejszym vlogmasie na pewno będziemy robić jedzonko dla piesków. No i przed chwilą widzieliście też przebitki z spacerku. Nelcia się tutaj niecierpliwi, bo mam tutaj takiego żelka, którego dzisiaj zrobiłam. Jest to taki suplo żelek z drożdżami browarniczymi oraz z dynią. Sobie również tutaj światło. I bierzemy się tutaj za odpakowanie kalendarza. Dwójeczkę mamy tutaj. Jeżeli chodzi o otwieranie tych okienek, to właśnie dosyć ciężko się to robi. O. <laughs> Ja właśnie przy okazji się cały kalendarz rozrywa. O rany. Ja już otwarłam, ale nie wyciągnęłam jeszcze tej ze środka. O rany. Okej, w środku jest <laughs> Nelcia. W środku jest takie coś, takie zamienionko. Okej, odpakowałam już i w środku są takie cztery smaczki z kaczki i jagnięciny. I z faktu, iż są dwa takie i dwa takie, to właśnie Belusie, który tutaj próbuje wskoczyć do nas, również dostanie. Więc mam tutaj obie dziewczynki. Bella zbytnio nie lubi tutaj chyba przesiadywać na tym moim parapecie. Ale Nelcia bardzo lubi i tutaj daję im właśnie te smaczki. Masz tutaj. I jeszcze tutaj masz jednego. Beluś. Masz. O, proszę bardzo. No i właśnie takim sposobem tutaj drugie okienko już zostało otwarte i zjedzone. Szczerze mówiąc, to bardzo mi się ten kalendarz podoba i wydaje mi się, że naprawdę fajnie wyszedł. Ja tego też z tyłu nie pokazywałam, ale on to jest również z tyłu pomalowany na taki ładny czerwony kolor. Obiecałam, pokażę wam, jak robię jedzonko dla dziewczyn dzisiaj. One to już się czają. Tak więc tutaj będzie miseczka Bellusi, a tutaj Nelusi. Tutaj mam naszą karmę stałą, czyli Primal Spirit. No jeszcze tutaj muszę dla Nelusi nałożyć.
Na chwilę obecną tak wygląda dzienna porcja karmy dziewczyn. To na chwilkę odkładamy na bok, ponieważ będziemy dodawać dodatki. Ale na początku rozmieszam Nelci czystek z wodą, ponieważ w macie nie mogę tego rozmieszać przez przegródki. I też dodam, że dzisiaj drożdży browarniczych nie dostanie w takich w proszku, ponieważ zrobiłam właśnie dziewczynom te żeleczki, które również dostaną i one już tutaj mają w sobie drożdże. Więc na początku tutaj dodam wodę. Akurat mam tutaj wodę, w której gotowałam ym, dynię. Tak <laughs> więc ją sobie wykorzystam, bo ona ma jednak aromat i tak dalej. Więc dolewam tutaj sobie. No i tak jak zawsze tutaj pół miarki czystku. No i teraz to trzeba rozmieszać. Ok, możemy przejść do nakładania dodatków. Jeżeli chodzi o Nelcię, to właśnie tutaj ten czystek rozrobiony z tą wodą, to na początku muszę jej to dodać. Jakby ktoś chciał wiedzieć, dlaczego rozrabiam jej to z wodą, to dlatego, że pies może się zakrztusić, kiedy pociągnie na przykład nosem suplementy, które są po prostu proszkiem. Jeżeli chodzi o dodatki, to zacznę od jogurtu naturalnego. No i dodaję również tutaj Bellusi. Jako kolejnym dodatkiem będzie dynia, której zostało mi naprawdę mało. Nie wiem dlaczego, bo było jej dużo więcej. Ale no dziewczyny już trochę zjadły. Tak więc tutaj im dynię. Teraz tutaj Nelci dodam olej z łososia oraz zostaną po takim jednym suplożelku, ponieważ już ich dzisiaj kilka zjadły. I z faktu, iż dzisiaj mają bardziej kolorową miskę, dam im po jednym smaczku. I od razu powiem, że u nas smaczki w jedzeniu to jest naprawdę rzadkość w rzadkości. Nie daję dziewczynom praktycznie w ogóle smaczków do jedzenia, ale po prostu już leżały na wierzchu chwilę i bez sensu je chować do paczki i tak by je zjadły. Tak więc im dorzucam do jedzonka.
No i Nelci jeszcze tutaj tą wodę, która została, wyleję do miseczki, bo ona ogólnie wszystko, co jej wleję, wypije. No i tak się prezentują dzisiejsze jedzonka dziewczyn. No już tutaj im położyłam. I biorę się tutaj za jedzonko. U nas niestety bywa tak, że lubią sobie się zamienić miskami, dlatego trzeba je pilnować. Ale myślę, że tak ogólnie to im smakuje, bo jest tutaj wszystko, co lubią. Przyniosłam sobie tutaj jeszcze taką matę w kształcie rybki, ponieważ tutaj tą resztę dyni, która mi została, przełożę sobie właśnie na tą matę. Myślę, że będzie to fajna przekąska dla niej, na przykład po jakimś treningu. Tak to tutaj wygląda i do tej maty dosłownie dam mikroskopijne ilości jogurtu naturalnego. I tak się tutaj prezentuje ta przekąska.